Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i weź głęboki, świadomy wdech. A z wydechem poczuj, jak napięcie opuszcza Twoje ciało. Jeszcze dwa takie oddechy. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Poczuj, jak Twoje ciało staje się lekkie i spokojne. Połóż dłoń na sercu i wsłuchaj się w jego rytm. Teraz wyobraź sobie, że stoisz przed piękną, świetlistą świątynią. Jej drzwi są otwarte, a w środku bije ciepłe, złote światło. To świątynia miłości. Twoje serce zna tę drogę. Wchodzisz powoli do środka. Wokół unosi się delikatny blask świec i zapach kwiatów. Panuje spokój, bezpieczeństwo i czułość. A tam, w samym centrum świątyni, stoi on, twój partner duszy. Podchodzisz bliżej, patrzycie sobie w oczy. On wyciąga do ciebie dłonie. Ty kładziesz swoje dłonie w jego dłonie. Czujesz ciepło, bliskość i miłość. Powiedz w myślach lub na głos: moje serce i twoje serce spotkały się w boskim czasie. Jestem gotowa przyjąć Twoją miłość. Wspólnie tworzymy bezpieczną i piękną przestrzeń.
Teraz obejmujecie się. Poczuj, jak wasze serca biją razem w jednym rytmie. Poczuj, że jesteście całością, jednością. Pozostań chwilę w tym doświadczeniu. Niech twoje ciało zapamięta ten spokój i tę bliskość. Weź głęboki wdech i powiedz: miłość jest we mnie. Miłość jest w moim życiu. Powoli wróć świadomością do swojego ciała. Podziękuj sobie za tę podróż. Seria się kończy, ale twoje serce już wie. Miłość jest tu. Dziękuję, że jesteś tutaj. Jeśli ta medytacja była dla ciebie pomocna, zostaw lajka, zasubskrybuj. Jeśli masz na to ochotę, zostaw serduszko w komentarzu. To dla mnie znak, że chcesz więcej takich treści. Z góry dziękuję.